Aniu, ja, ja sobie myślę o tobie jako osobie, która bardzo mocno, ale świadomie buduje markę osobistą i nawet bym powiedziała, że nie wiem, być może laicko, ale i markę osobistą, i markę ekspercką. A szczególnie dla mnie to jest ciekawe, bo, bo znamy się z imprez techno i to muzyka techno i jakby miłość do niej, chyba tak mogę powiedzieć, festiwale nas połączyły.
Festiwale.
I właśnie z takiego wizerunku imprezowiczki w mojej głowie dzisiaj funkcjonujesz jako prezeska, jako właścicielka kolejnej już, kolejnego już biznesu, kolejnej firmy. I tak jak patrzę sobie na ciebie, to, to myślę, że to, co możesz dzisiaj dać też słuchaczom, to opowiedzenie swojej właśnie drogi budowania marki, czy osobistej, czy eksperckiej i też jakbyś opowiedziała nam, ty już ekspercko, czym się różni jedno od drugiego.
E, Okej, więc to, że znamy się właśnie z takich czasów trochę bardziej szalonych, to ja dalej staram się w sobie ten czas taki szalony pielęgnować i bardzo to lubię. Cieszę się, że z wiekiem w ogóle jest tak, że nabywam takiego doświadczenia, właśnie wiedzy, coraz pewniej się czuję, e, w strefach takich biznesowych i rzeczywiście różnego rodzaju rozmowy, e, nie są dla mnie stresujące, tak jak były kiedyś. E, czuję się tak pewnie i, i lubię to bardzo. Ta strefa biznesowa jest dla mnie bardzo ważna, a z drugiej strony staram się pielęgnować tego takiego wariata dalej w sobie, żeby trochę zharmonizować to, to moje życie.